Dzień dobry. Jestem Aldona, współtworzę Przyjazne Twoje Miejsce. Zapraszam na dzisiejszy odcinek porannika niecodziennego. Inspiracją do dzisiejszego odcinka było ostatnie spotkanie z kotem Filemonem. Muszę przyznać, że kot Filemon z medytacją uśmiechu dał mi sporo do myślenia. A to myślenie zaczęło się kręcić wokół tego, czy taką życzliwość rano powinniśmy serwować tylko sobie, czy też możemy obdarzyć nią wszystkich i wszystko wokół. Zatem dzisiaj zapraszam do krótkiej medytacji uśmiechu o rozszerzonym spektrum. Wyjdziemy trochę spoza pewnego egotycznego podejścia kociego, aczkolwiek ważnego, ażeby zacząć od siebie, a rozszerzymy ją na cały świat. Zapraszam. Proszę usiądź sobie wygodnie albo się połóż. Zamknij oczy, przekieruj uważność do spokojnego oddechu. Takiego jak chcesz, byle był spokojny. Bardzo proszę, ułóż teraz usta w kształt lekkiego uśmiechu, żeby wywołać wrażenie pewnej radości, pewnej pogody wewnątrz. I tak spokojnie sobie oddychając i uśmiechając się wewnętrznie, pokieruj życzliwość do osób, które kochasz i otocz je taką właśnie życzliwością. Następnie przekieruj ten uśmiech do osób, które są ci obojętne, neutralne i otul je taką życzliwością, tym wewnętrznym swoim uśmiechem.
Nadal spokojnie oddychając, przekaż tę życzliwość do osób, które nie są ci życzliwe, których nie lubisz, może uważasz za wrogie sobie. I tą życzliwością, tym wewnętrznym swoim uśmiechem zneutralizuj w wyobraźni to, co być może jest nieprzychylne. Oddychaj proszę spokojnie i uśmiechaj się wewnętrznie, by następnie zacząć kierować ten wewnętrzny uśmiech, tę wewnętrzną życzliwość do miasta, w którym żyjesz. Być może z następnym oddechem obejmiesz tą życzliwością obszar całego kraju i wszystkich ludzi, którzy żyją w Twoim kraju, by potem rozszerzyć i obdarzyć życzliwością cały świat, choć może wydawać się to trudne. Uśmiechnij się do tej myśli, a potem do planet i może czegoś jeszcze większego. Uśmiechaj się, a następnie z tym uśmiechem powoli otwórz oczy. Teraz już jesteś gotowy, gotowa, by ruszyć w dzisiejszy dzień z życzliwością skierowaną do wszystkich, których spotkasz. Dziękuję bardzo za dzisiejszą praktykę. A jeśli podoba Ci się to, co robimy w przyjaznym Twoim miejscu, to pamiętaj, tam na dole można przycisnąć like do tego filmu, a także subskrybuj. Życzę cudownego dnia.